Proszę Państwa, cieszymy się bardzo, że w tę niedzielę, drugą wielkanocną Miłosierdzia Bożego, przybywamy do naszej prymasowskiej bazyliki na trzeci już koncert prymasowski. Dzisiaj honorowymi gośćmi są Państwo Elżbieta i Krzysztof Pendereccy. Serdecznie witamy. Naturalnie jest ksiądz prymas, jako że trzeci koncert prymasowski, ksiądz biskup Krzysztof Wędkowski i wszystkich gości, gospodarzy miasta i powiatu serdecznie pozdrawiając, oddaję głos pani Monice Stachurskiej, prezenterce Telewizji Poznańskiej, która poprowadzi dzisiejszy koncert.
Drodzy Państwo, za chwilę rozpoczniemy trzeci już, jak wspominał ksiądz kanonik, koncert prymasowski. Witam serdecznie wszystkich obecnych. Chciałabym powiedzieć, że dziś w Pałacu w Balcerowie miała miejsce wyjątkowa uroczystość, uroczystość nadania imienia nowej odmianie tulipanów. Te piękne, ciemnoczerwone tulipany, które stoją przed ołtarzem, od dziś noszą dumnie nazwę Krzysztof Penderecki. To jednak nie koniec niespodzianek. Prezydent Gniezna, pan Jacek Kowalski, postanowił uhonorować profesora Krzysztofa Pendereckiego specjalnym odznaczeniem. To medal koronacyjny przyznawany jako wyraz szczególnego wyróżnienia i uznania. Zapraszam pana profesora Krzysztofa Pendereckiego, a o wręczenie medalu proszę prezydenta Gniezna, pana Jacka Kowalskiego.
Panie profesorze, jeszcze przekazuję egzemplarz Encyklopedii Gniezna. Jest to jedyne miasto w Polsce, które tej wielkości, które ma swoją encyklopedię. Tu są wszystkie najważniejsze rzeczy o Gnieźnie. Proszę przyjąć ten egzemplarz również. Eminencjo, mistrzu, panie profesorze, szanowni państwo, wielki to zaszczyt dla nas, że w pierwszej stolicy Polski, w Bazylice Prymasowskiej gościmy tak znakomitego artystę, który rozsławił Polskę w świecie, w każdym miejscu. Drogi mistrzu, za wszelkie dobro, które uczyniłeś dla polskiej kultury, wielkie ukłony. Dziękujemy bardzo, że swoje 80. urodziny wielki mistrz postanowił obchodzić tu, przed ołtarzem świętego Wojciecha, w miejscu, gdzie zrodziła się Polska, gdzie Polacy przyjęli chrzest. Jeszcze raz serdeczne dzięki. I życzymy oczywiście dużo, dużo zdrowia i jeszcze wiele wspaniałych kompozycji.
Proszę Państwa, prezydent Gniezna w uznaniu zasług uhonorował medalem Milenium Zjazdu Gnieźnieńskiego pana Jana Likharta, hodowcę tulipanów z Holandii, twórcę odmiany Krzysztof Penderecki. Zapraszam pana Jana Likharta. Panie prezydencie, proszę o wręczenie medalu milenijnego.
Już. Jeszcze prezydent Proszę kwiaty przyjąć. Polish flowers. Polish flowers. <laughs> To najwspanialszy hodowca z Królewskiego Stowarzyszenia Hodowców Kwiatów tak, w Holandii, dobrze mówię. W Holandii.
Holandii.
Tak jest, to jest najwspanialszy hodowca. Tą odmianę, drodzy Państwo, Krzysztof Penderecki krzyżował przez 16 lat. Gratulujemy.
Dziękujemy. Drodzy Państwo, starosta gnieźnieński Dariusz Pilak uhonorował dziś również pana Krzysztofa Pendereckiego specjalnym wyróżnieniem, paszportem obywatela Civitas Gnieznem, przyznawanym wybitnym osobistościom, które swoją działalnością publiczną, społeczną przyczyniają się do ubogacania kulturowego i promocji regionu.
Drodzy Państwo, rozpoczynamy koncert prymasowski w Gnieźnieńskiej Katedrze. Trzeci już taki koncert. Propozycja i pomysł organizowania tych koncertów wyszedł od dyrektora Filharmonii Poznańskiej, pana Wojciecha Nentwiga. Dziękujemy. Ale pomysł to mało. Ten pomysł spotkał się z bardzo ciepłym przyjęciem księdza prymasa i władz Gniezna. Dzięki nim możemy tu dziś wszyscy zebrać się i wysłuchać koncertu. 2 lata temu mieliśmy wyjątkową okazję posłuchać poznańskich słowików jeszcze pod dyrekcją profesora Stefana Stuligrosza. Rok temu filharmonicy poznańscy zagrali pod batutą wspaniałego Christophera Hogwooda. Dziś spróbujemy przywołać wiosnę, bo ta wiosna jest nam wszystkim bardzo potrzebna. Także wiosna w muzyce, ale mamy nadzieję również wiosna w sercach i oby jak najszybciej w naturze i na dworze. Za chwileczkę usłyszymy wiosnę z czterech pór roku Antonio Vivaldiego. To akurat tak bardzo znany utwór, że nie będę o nim zbyt wiele opowiadała. To fragment cyklu 4 koncertów skrzypcowych i w historii literatury muzycznej to idealny przykład muzyki ilustracyjnej. Antonio Vivaldi, włoski skrzypek, kompozytor, kapłan katolicki, opublikował Cztery pory roku w roku 1725. Koncert składa się z trzech części: Allegro, Largo i Allegro. Partię solową wykona Marcin Suszycki, młody, utalentowany i już bardzo ceniony skrzypek, koncertmistrz Filharmonii Poznańskiej, Orkiestry Filharmonii Poznańskiej, współpracujący też z wieloma nie tylko polskimi orkiestrami. W drugiej części natomiast usłyszymy pierwszą symfonię Roberta Schumanna, symfonię zwaną wiosenną. Schumann, niemiecki kompozytor i pianista okresu romantyzmu, jest dla nas, Polaków, o tyle bliski, że on jako jeden z pierwszych odkrył talent i geniusz Fryderyka Chopina. To on zakrzyknął: kapelusze z głów, panowie, oto geniusz. Sam wybitny twórca nie bał się docenić wielkości innych.
Symfonię wiosenną zaczął komponować jeszcze kiedy była głęboka zima. Widocznie jego pragnienie ciepła i wiosny było tak wielkie, że skomponował ją w ciągu, zarys tej symfonii powstał w ciągu zaledwie 4 dni, od 23 do 26 stycznia. Orkiestrację ukończył w ciągu miesiąca do 20 lutego, a premiera odbyła się 31 marca 1841 roku. Orkiestrę poprowadził wówczas Felix Mendelssohn. Czteroczęściowa symfonia została bardzo ciepło przyjęta przez współczesnych i na stałe już wpisała się do arcydzieł literatury muzycznej. Dziś usłyszymy ją w wykonaniu Orkiestry Filharmonii Poznańskiej. To Schumannowi przypisuje się zdanie: jakby każdy chciał grać pierwsze skrzypce, nigdy byśmy nie stworzyli orkiestry. I o to, by ta orkiestra zabrzmiała wspaniale i żeby każdy instrument znalazł się we właściwym miejscu, dba dyrygent. Dziś usłyszymy orkiestrę pod batutą jednego z najzdolniejszych dyrygentów młodego pokolenia, 26-letniego Jakuba Chrenowicza. To rodowity poznaniak współpracujący z Filharmonią Narodową w Warszawie, a w tym sezonie jest również szefem Opery i Filharmonii Podlaskiej w Białymstoku. Symfonia wiosenna Roberta Schumanna składa się, jak wspomniałam, z 4 części. Wiosna z 4 pór roku Antonio Vivaldiego z 3 części. Aby nie dekoncentrować muzyków, bardzo proszę o ewentualny aplauz po zakończeniu całości utworów. A przed Państwem Filharmonicy Poznańscy pod dyrekcją Jakuba Chrenowicza.